Niespełna kilka dni dzieli nas od słonecznego majowego weekendu. Majówka w Jeleniej Górze zapowiada się naprawdę ciekawie. To będzie intensywny czas, który warto sobie zaplanować w aktywny sposób.
Warto spędzić go u nas tutaj w Jeleniej Górze.
A mieszkańcy i turyści będą mieli w czym wybierać.
Drodzy mieszkańcy, goście, przyjezdni, rodziny, dzieci, bądźcie z nami tutaj 1 maja o godzinie 11 zaczynamy imprezę właśnie tutaj na ulicy 1 Maja.
Wracamy z powrotem do święta ulicy 1 Maja. Jednocześnie jest to 15-lecie wejścia Polski do Unii Europejskiej.
Dlaczego warto wziąć udział w święcie ulicy 1 Maja? Ponieważ organizatorzy zaplanowali naprawdę moc atrakcji.
Obie te imprezy będą w tym samym czasie działy się tutaj na tym trakcie naszym pierwszomajowym. Będą tutaj występy artystyczne, będą występy estradowe, będą zabawy dla dzieci, będą konkursy, oczywiście związane konkursy z Unią Europejską, co się w tym czasie w tej Unii Europejskiej wydarzyło, jak my funkcjonujemy w Unii Europejskiej. O tym chcielibyśmy wszystkim właśnie opowiedzieć 1 maja.
Święto ulicy 1 Maja wystartuje o godzinie 11.
Będą ustawione tutaj dwie sceny, dwie sceny estradowe, dwie sceny artystyczne, na których będą się prezentowali ludzie sztuki. Jedna mniejsza przy Bramie Wojanowskiej, a druga taka olbrzymia scena przy kościele Świętego Podwyższenia Świętego Krzyża, czyli tak zwanym kościele garnizonowym. Dwie sceny, na których będą się działy różne ciekawe imprezy artystyczne. Będą zespoły z Czech, będą zespoły z Polski, będą kuglarze, będą szczudlarze, będzie tworzone na bieżąco graffiti i będzie na przykład specjalnie utworzona kawiarenka europejska właśnie tu, w tym miejscu, w którym się obecnie znajdujemy. Kawiarenka europejska, gdzie będą ustawione stoliki i przy tych stolikach będzie można rozmawiać z ciekawymi, wspaniałymi ludźmi Jeleniej Góry, ludźmi sztuki, kultury, ludźmi polityki, ludźmi, którzy są związani z Jelenią Górą, którzy wnieśli olbrzymi wkład w rozwój tego miasta. Również będzie towarzyszyła temu wszystkiemu na przykład wystawa fotograficzna mówiąca o tym, jak Jelenia Góra wyglądała przed wstąpieniem do Unii Europejskiej, a jak po wygląda.
Tudzież też będzie ta wystawa dotyczyła naszego miasta partnerskiego w tym projekcie, bo to jest miasto Semilla z Czech, która przyjedzie tutaj ze swoimi produktami, nie tylko spożywczymi, ale też produktami właśnie artystycznymi. Ten dzień zakończymy dużym koncertem, muzycznym koncertem pod tytułem Muzyczne podróże przez Europę.
Koncert Jacka Wójcickiego z teatrem imieniem Juliusza Słowackiego z Krakowa. Także gorąco zapraszamy na pierwszego.
Impreza potrwa do godziny 21, a 2 maja to już święto biało-czerwonej.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie 2 maja do BWA przy ulicy Długiej 1 na Plac Ratuszowy. Będziemy świętować święto biało-czerwonej, naszej flagi narodowej. Będziemy świętować w zależności od pogody albo na Placu Ratuszowym, albo w BWA, tutaj u nas w galerii. Zapraszamy na festyn o godzinie 11, działamy do godziny 13. Co się będzie działo? Będą jak zwykle warsztaty, będzie teatr animacji, jak również teatr cichy, a więc będzie trochę animatorów z nami, będą jakieś maskotki, będą etiudy teatralne, będzie cyrkowo i kolorowo. Będziemy ustawiać ogromne konstrukcje z kół. Mam nadzieję, że uda się je przedstawić na dworze, jeżeli nie, to BWA będzie po prostu tonęło w takich modernistycznych, nowoczesnych instalacjach. <laughs> A i bardzo ważne jest, abyście Państwo przyszli z kwiatami, biało-czerwonymi kwiatami, a więc świętować można już zacząć w domu, przygotować się narodowo, <laughs> kolorowo. Przybądźcie z takimi kwiatami i będziemy tymi kwiatami zdobić całą okolicę.
2 maja w Jeleniej Górze nie będą nudzić się także miłośnicy militariów. Na Wzgórzu Kościuszki odbędzie się kolejny rajd Arado. Tej rekonstrukcji nie można przegapić.
Rajd Arado już coraz bliżej, bo tak naprawdę niewiele dni nam zostało do startu rajdu Arado, bo startujemy już 30. 30 startujemy z wrocławskiego rynku pod Placem Solnym o godzinie 13. Tam właśnie rozpoczyna swoją wędrówkę przez Dolny Śląsk Rajd Arado. W Jeleniej Górze jesteśmy 2 maja 2019 roku o godzinie 11 do godziny 14 mamy prezentację sprzętu tutaj obok naszego obiektu, czyli obok podziemi Time Gates Bram Czasu na Wzgórzu Kościuszki. Inscenizacja w Jeleniej Górze rozpoczyna się o godzinie 14, tak jak wspomniałem wcześniej i tak jak było to przez ostatnie 2 lata na Wzgórzu Kościuszki przy ulicy Chełmońskiego.
Czego konkretnie możemy się spodziewać? Dużej dawki emocji. Dosłownie.
Będzie to jedna z największych rekonstrukcji, jaka była do tej pory. Ponad 150 rekonstruktorów, pojazdy pancerne, będzie około ponad 15, broń filmowa, no będzie tak jak zawsze, czyli będzie mocno wybuchowo.
Będzie także możliwość zwiedzenia tutejszych podziemi Time Gates, Bramy Czasu. Święto Konstytucji 3 maja również warto spędzić w Jeleniej Górze. Oprócz oficjalnych uroczystości na Placu Ratuszowym odbędzie się także piknik harcerski 100 pomysłów na patriotyzm. Organizatorem jest Hufiec Karkonoski ZHP.
Czego uczestnicy mogą się spodziewać?
No przede wszystkim chcemy pokazać harcerstwo. Harcerstwo w różnych odsłonach, harcerstwo wesołe, radosne, to co robimy na co dzień. Spróbujemy skumulować to wszystko na Placu Ratuszowym. No na pewno będzie ognisko. Okazuje się, że w centrum miasta pod pewnymi warunkami bezpieczeństwa można rozpalić ognisko jak najbardziej. Na pewno będzie taka mini wioska harcerska, coś w rodzaju obozu harcerskiego w ten sposób, tak to nazwijmy. No i mnóstwo różnych gier, zabaw, pląsów, będzie stoisko takie gastronomiczne, z którego też no, będzie można się posilić, także dla każdego coś miłego.
Z kolei 4 maja odbędzie się oficjalna inauguracja 46. Wiosny Cieplickiej.
46. Wiosna Cieplicka startuje od samego początku maja, ale jej uroczysta inauguracja jest 4 maja w sobotę i mamy ten zaszczyt i przyjemność, że to my jesteśmy organizatorami tego wydarzenia plenerowego, na które już serdecznie zapraszamy. To będzie Plac Piastowski, przypominam, sobota 4 maja i będą to dwa wydarzenia, które odbywają się jedno po drugim. Oba związane są z realizowanym przez nas projektem 30 rok bez kurtyny. I teraz o godzinie 18 rozpoczyna się koncert młodych wokalistów, w którym usłyszycie Państwo cudowne, piękne utwory z lat 80., 90., wybrane przez właśnie młodzież utalentowaną, która wykona m.in. piosenki Edyty Geppert, Maryli Rodowicz, zespołu Bajm, Jacka Kaczmarskiego, a po nich wielka, naszym zdaniem i też wyczekana przez nas gwiazda o godzinie 20, zespół Enej, niezwykle energetyczny, niezwykle energiczny, folkowy, cudowny zespół, który rozgrzeje publiczność, podejrzewam, do czerwoności i zostawi nam cudowne wspomnienia i cudowną energię na całą, całą wiosnę cieplicką aż do końca maja.
A do 5 maja w Jeleniej Górze potrwa Festiwal Teatrów Pestka 2019. Wszystkie szczegóły dotyczące majowych imprez w naszym mieście znajdziecie Państwo na stronie internetowej www.jeleniagora.pl.